Witam wszystkich, pewnie już kojarzycie tą grę.
How many times now?
I jak możecie pamiętać od ostatniego razu, dzisiaj przechodzimy do drugiej misji. Bliskie starcie. To odblokowanie, coś tam dostajemy. Na normalu dalej. Można ulepszyć swoje zdolności. Co tutaj mamy? Więcej zdrowia, szybkość ładowania tarczy i leczenie kulą. Mogę też zwiększyć zadawane obrażenia od broni głównej, pobocznej oraz walki wręcz. Od żywiołów większa szansa, że trafię. Zasięg podnoszenia, zasięg eksplozji granatu. O, czyli będę granaty mógł rzucać. Szybkość sprintu. A, więcej technologii. Nie mam już możliwości tego upgrade'owania, ale zrobiłem i tak wszystko, co najbardziej chciałem. Trzeba teraz ruszyć na wyprawę. Tym razem będę pokazywał wam cały rajd od początku do końca. Niestety tym razem nie mogę wam puścić muzyki, już dostałem za to copyrighty. Niestety, więc wolę bez muzyki grać. No chyba że jakąś własną podłożę ostatecznie w montażu, ale myślę, że mogę albo tego nie zrobić, to jak rozryw-, sama rozgrywka będzie trwała pół godziny, no to będzie bardzo ciężko coś pod to podłożyć, ale zobaczymy, jak to będzie. O. Ale nie skaczcie do mnie. No, ta broń jak ma tylko dwa naboje, to już jest trochę poważne wyzwanie. Ale nie ma takiego wyzwania, z którym sobie nie poradzimy. Proszę.
Podstawowa. Nie, dobra. Będzie to. A to jest strzelba chyba też. Tutaj znowu są biegacze. Ale czy sami biegacze? No jest taka szansa. Znowu sami biegacze. Czy zacząć od kogoś innego? Dobra, zacznę od tego. Ważnie? Bo przy shotgunie trzeba znać... Mm, dobra, znać co ja mówię. Zmieniać te bronie. Bo shotgun z małą ilością ammo niestety nie nadaje się na to, co tutaj się dzieje. Szkoda, że tamtą broń, co dostałem, to było... To był właśnie shotgun, no ale wiadomo, trzeba umieć grać ze wszystkiego. W małej odległości zdobywasz sto pięćdziesiąt procent szansy na proces i siedemdziesiąt pięć procent obrażeń od procesów elementarnych. Zmniejszonych o sześć i siedem i pół na metr odległości. Czyli wszystkie dają od-, odporność na obrażenia, tylko później ma inne zada-, działania. Dobra, niech będzie to. Zobaczymy, jak to zadziała. Znowu pająki. Ta mapa już była. Zrobić. Te pająki mnie troszkę zjedzą za chwilę. Ale ich nie ma dużo. Myślę, że i tak zacznę od tego. A i teraz... O, dobra, zostały dwa. Trzy nawet. Przejdę, tędy przejdę. Oni nie przejdą. No, to już lekko zcheatowałem, nie powiem. No nie no, wykorzystałem mechaniki gry, że tak powiem. A dokładniej, że przeciwnicy kucać nie umią.
Zobaczymy, co teraz dostanę. Zostaniesz trafiony. Dodaj jeden dodatkowy granat po życiu. Twoje bronie mają czterdzieści procent zwiększone cztery sekundy. Myślę, że tak. Zobaczymy, jaką broń mogę tutaj kupić. Strzelba. Znowu strzelba. Czy ulepszę to? To? A pancerza nie mam. To jeszcze raz to i to. Zwiększyć jakość granatu. A, to mniejsze. Aż tak mi to niepotrzebne. I zgaduję, ta misja będzie polegać na tym, że ja tylko z shotgunów muszę bić, a moi przeciwnicy będą tylko w walce wręcz. Dobra. Ważnie, czemu nie zginął? Uciekaj! No.
Maybe this log has some answers. Probably not, though.
Ten dziennik może mi coś pomoże. Na pewno mi pomoże. Jak ja mam pięćdziesiąt H P już tylko. Dobra, co tutaj jest? Te pająki, boty stają się zbyt bystre. Jeden, jeden z nich zauważył, jak dzisiaj upuściłem klucz. Podniósł go, ciągnął w moją stronę, a potem cofnął, jakby bawił się ze mną w kotka i myszkę. Odmawiam, dawały mi się zastraszyć przez rąbę. Ciekawe. Teraz pytanie, macki pustki czy... A jak będą macki? To jest chyba... Atakuje wie-, więcej niż jednego przeciwnika. No ale zobaczymy za chwilę. Mam nadzieję, że dalej coś lepszego dostanę. Mocno oczy. Obrażenia zadawane przez przeciwników. Robota. Bot mi się przyda. Ja będę miał mieć tylko shotguna.
Zresztą? Puszczę. Pytanie, czy mam jeszcze jakiś... Beczkę mam jeszcze jedną. Teraz muszę niestety wykorzystywać te beczki. To dosyć dobrze. Co?
I feel bad for whoever wrote this.
Sen wyjątkowy. Nie mam meczy na tym statku. To znaczy, że nie mam maczy na Marsie. Jak mam być tą dziewczyną na Marsie, kiedy funkcjonuję na wodzie i smutku? A. Ciekawie. Czy teraz coś tutaj przybiegnie? Przybiegnie? Ajajaj. No to będzie problematyczna misja, nie powiem. Dobra, udało się. Lekko mi zniszczyli H P, ale nie jest jeszcze najgorzej. Drugiej beczki nie wykorzystałem ostatecznie. A granat. O granatach też zapominam teraz. Zwiększ twoją szansę na trafienie efektem żywiołów. Twój zasięg zbierania jest zwiększony, to nie. Twoja prędkość zamachu do walki wręcz nie też nie. To w takim razie zostaje tylko to. Znowu tego pełno biega. Poważnie. Mam tu jakąś beczkę, chociaż jedną. Jak oni koło siebie biegają, to się to przydało. Nie widzę. Nie widzę. Jak ja to mam zrobić? Chyba na środek będzie najlepiej rzucić w pewnym momencie granat. Nie wiem. A chyba oni nie mają schematów biegania. Nic takiego. Dobra.
A jednak granat podziałał lepiej niż myślałem. Myślałem, że bardziej się będę z tym męczył. Tak widzę, że dosyć łatwe. Dobra. Zwiększa osłonę o trzydzieści procent i skraca czas opóźnienia ładowania. Zwiększa obrażenia twojego granatu o czterdzieści pięć procent. Wrogowie zabici przez twój granat mają trzydzieści pięć procent szans na wyprodukowanie kolejnego granatu, który celuje w najbliższego wroga. Dobra, myślę, że to będzie najlepsze w tym momencie. Trzeba dołożyć sobie granatów też przy okazji. Nie mam tyle, żeby kupić tego. Hmm. Ale to też jest shotgun mimo wszystko. Myślę, że większa jakość, poziom ulepszenia. Tutaj mogę podnieść. Mogę. Dobra. Lecimy dalej. Poziom siódmy. Mam jakieś pajączki tutaj. Kilku małpiszonów. A dam to tu. Tego dam tu. Trzeba będzie jakoś to zacząć. Pytanie jak? Raczej tu się schowam. Najprawdopodobniej tego będę musiał jako pierwszego uderzyć. O, nie wchodźcie mi tutaj. I pająki muszą tu wchodzić, nie? Po co? Dobra. Jest lepiej. Jest najgorzej. A, tego ja nie przeładowałem. Ale mniejsza. Granat mam lepszy. Teraz to przeładować. Tam jeszcze jeden przeciwnik został. O, ten shotgun to jednak nie jest jakaś niesamowita broń. Nie daje aż takich damage, jak myślałem. Mojego zdrowia. Moja szansa na trafienie przeciwko celom w promieniu dziesięć metrów jest zwiększona, tak wręcz ogłusza wrogów. Dobra, niech będzie to.
Małpa, pająk, małpa. Będę musiał pierwsze tutaj wykonać. Tutaj to samo. Wezmę sobie jedno to, żeby pomóc w walce na początku. Tutaj. Dobra, mniejsze, nie będę już się aż tak bawił. E, przesunęli mi to. Mamy jedne. Tutaj to ma być. Ale wysadziło ich. No i dobra. Udało się, buty mam, lepsze nawet. Rękawice nie. Rękawice mam lepsze. Granat jest niby lepszy? A więcej damage'a zadaje. Level piąty. Dobra, niech będzie. Jak daje więcej damage'a, to chyba lepiej. O, w końcu się udało. Ta broń też teoretycznie lepsza. Więcej obrażeń ma. Że z pioruna. Dobra, niech będzie. Tutaj już nic więcej nie ma. To można iść dalej, nie będę się bawił. Raczej nie ma tutaj żadnych takich do-, ciekawych znajdziek. Optymalizacja osłony. Dobra, to na to. To mi się bardziej przyda na, na razie. Jest boss już? A tak. Nie gorzej. Jest ten lepszy nawet. O, to będzie problematyczne. Ani nie mam zdrowia na to, ani nie mam czego ciekawego. Nie mam broni na to nawet. Podejdź któryś do tego. Podejdzie? Proszę. Bardzo proszę. Podejdźcie tutaj do niego. Ja was poczęstuję granatem. Dajesz, dajesz. Cokolwiek. Chociaż jeden. Ludzie. Oj, raczej nie uda się. Dobra, mniejsza.
Przegram. Nie ma szans, żebym to wygrał. Chociaż teraz już są szanse. Małe, ale małe. Ale są. Czy to, to jest chyba w takim momencie boss? Granat. Potrzebuję jak największego damage w jak najkrótszym czasie. Teraz chyba mi się... Tak, udało się. O, myślałem, że serio będzie to dużo gorsze. Level szósty rękawic. Ja jednak tych beczek niestety nie wykorzystałem. Beczki da-, zadają sto procent więcej obrażeń. Dobra, niech będzie. Beczki będą zadawać więcej obrażeń. Dajcie im jakiś zwyczajny karabin może, co? Jaki ja mam poziom piąty dwóch rzeczy. Mogę level szósty kupić. Szkoda, że wszystko to są strzelby. Mniejsza. Większa jakość. Większa jakość. Podnieść level. Podnieść. Niech będzie. Słabo, bo słabo, ale i do przodu. Znowu jest takie...
Let's take a look.
O, to jest jakiś... Statek w pełni zaopatrzony, broń skalibrowana. Jeśli spotkamy jakieś zielone ludki na Marsie, będziemy gotowi. Żadnych problemów, tylko kawa smakuje jak stopiony plastik. Całkiem standardowo. Dobra, teraz jak ktoś tam podejdzie, od razu dostaje. O, dobra. Na drugą stronę. O, tu są kolejne. A nie, tutaj już nie ma małp. Jedynie tutaj jest jedna. Będzie druga. Jest druga. Gdzie po pierwsze będzie więcej przeciwników. Czy podbiegnie tutaj ktoś? Dobra, biegnij. Dostajesz.
Ale z misy. To przecież ten granat miał do, robić więcej obrażeń, a nie mniej. Co się dzieje z tym granatem? Ale misy. Jeszcze coś? Nie, koniec. Nie, nie lubię tego shotguna, w ogóle nie lubię. O, dobra. Dawaj mi. No. A granat może w końcu będzie jakieś obrażenia sensowne robił. I lodowego się nie opłaca zbytnio brać. Tam chodzi. Już się pogubiłem trochę. Nowy robot. Twoje zdrowie zwiększone o piętnaście. Dobra, niech będzie robot drugi. Się troszkę przyda mimo wszystko. Dobra, tu. Tu mam jeszcze. Tu jest. Mam ją tu. Czy coś jeszcze tu jest? Nie za bardzo. Dobra. Dobra, w tej części będę się bił. Ja muszę położyć. Podbiegnie tu ktoś. Pajączek. Idź tam do niego. Wsadzę od razu beczkę. Dobrze. Dobrze. No ten granat robi już jakieś obrażenia. Nie ten co... Nie ten, tak jak ten lodowy. Wszystko nieprzeładowane. Przyzwyczajony chyba z poprzedniej rundy. Ja mam tyle ammo, że mogę się bawić ile chcę. A i tak będę mieć ammo dalej. A niech będzie. O, nie tak złe. Ale dużo bardziej wolę karabiny maszynowe. Szansa trafie-, na trafienie krytyczne wzrasta. O nie? Trzeba. Dobra. Ale pancerza więcej.